Witam bardzo, bardzo serdecznie. Korzystając z okazji, że dziś akurat wpadłem w odwiedziny do Audi Auto Special, postanowiłem zaprezentować Wam pokrótce, zrobić takie krótkie wprowadzenie do pełnego testu najnowszego suwa, w zasadzie starego suwa, ale odświeżonego suwa marki Audi, czyli Audi Q pięć po liftingu. Samochód w najbardziej charakterystycznym kolorze District Green, znanym między innymi z kampanii reklamowych tego modelu. No i cóż się zmieniło w nowej Q pięć? Zmieniły się detale, ale detale, które nadały zdecydowanie bardziej agresywnego wizerunku temu modelowi. Stara Q pięć, czy też poprzednia generacja Q pięć już nie pasowała swoim wyglądem do tego, co dzieje się aktualnie w, w stylistyce marki Audi, stąd też trzeba było ujednolicić nieco nową Q pięć i tak oto ten model otrzymał nieco przemodelowany grill, który nadaje bardziej agresywnego kształtu, grill z żeberkami ułożonymi w kształcie plastra miodu. Przemodelowano zarówno przedni, jak i tylny zderzak, który Wam za chwilkę pokażę. Teraz też te ala wloty powietrza w przednim zderzaku stały się bardziej agresywne, no i ten samochód przodem już teraz pasuje do wszystkich odświeżonych modeli Audi. Stał się bardziej agresywny, stał się bardziej odświeżony. I zobaczcie teraz, jak on wygląda w porównaniu z poprzednią generacją. Po mojej lewej stronie Q pięć poprzedniej generacji, Q pięć przed liftingiem. Samochód, który zarówno w Polsce, jak i w całej Europie zdobył sobie naprawdę ogromną liczbę fanów. Auto, które moim zdaniem jest jednym z najbardziej, najchętniej wybieranych modeli Audi ostatnich czasów. Auto bardzo użyteczne, samochód, którym świetnie się jeździ, ale gdy popatrzymy na niego wizualnie w zestawieniu z nowym modelem Q pięć, mamy wrażenie, że jest już po prostu nieco e, przestarzały, nieco bardziej ociążały. Natomiast gdy popatrzymy na wersję Q pięć po liftingu i o ile bryła tego samochodu praktycznie jest niezmienna, bo różni się ona od poprzedniej generacji detalami, o których wspomniałem przed chwilą, czyli lampami, zderzakami, grillem, no to faktycznie to auto wygląda znacznie świeżej.
Q pięć poprzedniej generacji często była wybierana przez osoby w średnim wieku, przez osoby starsze jako taki spokojny S U V, bardzo stonowany. Natomiast teraz mam nadzieję, że tą odświeżoną generacją Q pięć Audi trafi także do młodych ludzi, którzy potrzebują S U V-a do jazdy na co dzień, ale szukają S U V-a z takim mm, zacięciem sportowym. Mam nadzieję, że właśnie tym kolorem, tym, tą konfiguracją, tymi elementami nowe Q pięć wiele na rynku zwojuje, dlatego że faktycznie, patrząc na popularność poprzedniej generacji, ma takie szanse. Jak mogliście zobaczyć przed chwilą, zmian także z tyłu w porównaniu do poprzedniej generacji jest niewiele. Lampy, tak naprawdę ich zewnętrzny kształt nadal pozostał taki sam. Zmienił się środek, zmieniło się wnętrze tych lamp, które w nocy wita nas bardzo fajną animacją, no i oczywiście one wewnątrz świecą zupełnie inaczej. Dołożono z tyłu także listwę ozdobną, która w przypadku tego egzemplarza wyposażonego w pakiet czerni jest w kolorze czarnym, no i przemodelowano dyfuzor mm, tylnego zderzaka. To tyle, jeśli chodzi o takie kluczowe zmiany w tylnej części pojazdu nowej Q pięć. Cóż, tego się mogliśmy spodziewać. Jest to przecież tylko i wyłącznie facelifting poprzedniej generacji, a nie wprowadzenie zupełnie nowego modelu, więc tych zmian kosmetycznych jest niewiele, ale zmiany te zdecydowanie nadały nowego kształtu temu modelowi. To tyle tytułem wstępu, jeśli chodzi o prezentację nowej Q pięć. Po więcej zapraszam Was do pełnego testu, który już wkrótce znajdzie się na moim kanale. Dziękuję Audi Auto Special za udostępnienie mi dzisiaj samochodu do krótkiej zajawki. A Was serdecznie zachęcam do subskrypcji, do klikania dzwoneczków, żebyście byli na bieżąco z tym, co udostępniam, żebyście nie przegapili żadnego nowego materiału na kanale showtestuje. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do zobaczenia.